Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej po meczu Comarch Cracovia M M K S Podhale Nowy Targ. Oddaję głos trenerowi gości, proszę o podsumowanie i wskazanie najlepszego zawodnika w swojej drużynie.
Znaczy co, no, no przegraliśmy kolejny mecz, no. Była szansa dzisiaj wygrać, to powiem otwarcie, że była szansa, ale brakuje nam niestety cierpliwości i, i, i doświadczenia. No, Cracovia, doświadczony zespół, sobie spokojnie czekał na nasze błędy i, i, i je wykorzystał, a po prostu mm, za gorące głowy są, jeszcze są w zasadzie są młodzi, ale to już nie są młodzi zawodnicy, bo to jeszcze dwadzieścia dwadzieścia jeden lat, no to już, to już trzeba grać, no albo się gra, albo się nie gra, no. Albo się, albo się gra po prostu słabo i, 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 i się do tego, do tego nie nadaje, no to trzeba sobie zdać sprawę, że, że bez tej cierpliwości w grze i bez konsekwencji, no, no nie da się, nie da się e, wygrać meczu. No, jest, jest dwa jeden i, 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 i my tracimy krążek na linii niebieskiej. Później czterech zawodników leci pod bandę, nie wiadomo po co, żeby był sam na sam. Tworzy się z tego sytuacja sam na sam. No to później ciężko jest, ciężko jest mecz wygrać. No. Później następna, dochodzimy na cztery trzy i, i sami sobie prokurujemy piątą bramkę, no bo mamy krążek, zamiast bezpieczna gra, to sobie gdzieś tam obrońcy przerzucają między sobą za bramką, jeszcze niecelnie, aż w końcu straciliśmy ten krążek i, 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 i jeszcze wpadło, i jeszcze dodatkowo straciliśmy gola, także E, dopóki tego się nie nauczymy, tej cierpliwości i, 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 i konsekwencji, to, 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 będzie, to dalej tak to będzie wyglądać. No to niby jest trochę lepiej, ale, ale nie jest to nie jest to, to co, co powinno być. No, to wiadomo, że gra się cały czas o, o zwycięstwo i, i, i ci zawodnicy muszą w to, muszą w to uwierzyć i drużyna jako całość i każdy z zawodników, że, że ich na to stać.
Jeszcze trenerze, kto tam jako do, do Złotego Kija?
Najlepszy zawodnik w drużynie.
No, wydaje mi się, że Różański.
Różański. Dziękuję bardzo. Panie trenerze, prosimy.
No, ja uważam, że Nowy Targ zagrał bardzo dobry mecz. Myślę, z tych spotkań najlepszy, co my grali. Grali twardo, coś jest bardzo potrzebne polskiej lidze, bo większość drużyn grają gra jak, jak, jak panienki, bez, bezkontaktowy hokej. Także to się mi bardzo podobało. Takich drużyn, gdyby było więcej, to było bardzo dobrze.
Wiadomo, teoretycznie mecz pod kontrolą, ale zagrożenie tam zawsze było ze strony Nowego Targu. Bardzo ważna taka uspokojająca bramka była pięć na trzy, gdy już po prostu przeciwnik nie miał, nie miał, nie miał siły to zmienić ten wynik. Ale do tej pory, do, do tej piątej bramki to był, myślę, bardzo ciekawy mecz, dużo sytuacji, myśmy ich mieli więcej, tak, tak samo błędy były. Cieszę się z tego wyniku, że sme zdobyli punkty, a najlepszy zawodnik Dworzak.
Proszę, bardzo dziękuję panie trenerze i proszę o pytania panowie.
Do trenera Szopińskiego. Co się stało z Rafałem Ćwiłką?
Znaczy on tam miał starcie przy bandzie i prawdopodobnie tam podejrzenie wstrząśnięcia mózgu czy coś, no nie wiem. W, w każdym razie głowa go mocno bolała i, i tam go gdzieś brało jeszcze na wymioty, także no pojechał do szpitala, zobaczymy, co to tam się okaże, co tam, co tam jest.
Mówi się, że jacyś Kanadyjczycy mają przyjechać do Podhala.
Tak jak w pierwszej tercji.
Znaczy ma przyjechać jeden e, w tym tygodniu napastnik, no zobaczymy.
Z jakiejś rekomendacji, czy, czy w ogóle się tam, tam wy, wypatrzyliście, czy to jakiś znajomy Czuja?
Nie, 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 to jest, jest też e, z Toronto zawodnik i no polecił go y, trener, który tam y, trenował kiedyś właśnie Czuja, że, że ten, no zobaczymy, co to za zawodnik.
Może pan trener imię i nazwisko podać, czy...
Znaczy w tym momencie nie mogę, bo nie pamiętam.
Mario Lemieux.
Eee,
Rudi, pytanie takie, bo za tam trzy tygodnie już gracie ten turniej Pucharu Kontynentalnego i jak ty,
Szek jakoś wyleciało mi, wyleciało mi z głowy to kurczę nazwisko.
jak ty przewidujesz, czy fizycznie forma ma jakoś się rozwinąć, tak fizycznie, bo tak, tak to mnie, to mnie tak troszkę zastanawia, że są takie momenty, gdy jesteście jakby niewyraźni taki, tacy fizycznie, nie jak Cracovia Rudolfa Rohaczka.
Sprawdzaliśmy go. Szek. No nie przypomnę sobie w każdym razie.
No to jest problem od początku, od początku sezonu. W podstawie pierwszy raz się wydarzyło, że tam trzydzieści procent zawodników nie miało letnie przygotowanie w Krakowie. Nie był czas doladować akumulatory, także teraz jest pierwsza przerwa, w której spróbujemy Doladować tyle, co, co będzie możliwe za te czternaście dni. Myślę, a mam nadzieję, że po prostu to powinno wystarczyć tam do, do grudnia, a w grudniu jest w podstawie tak samo duża przerwa, a tam to będzie taki najważniejszy okres dla mojego zespołu przygotować się na resztę sezonu, bo tam jest szesnaście spotkań we styczniu do połowy lutego, od razu playoff. Wracam do pucharu. Ja myślę, że mm, jeżeli będą komplet cztery piątki, nie powinno być źle. Wiadomo, przeciwnik jeden, drugi, trzeci jest wymagający. Zobaczymy, jeżeli nasze umiejętności albo umiejętności naszych zawodników wystarczą na ten poziom. Nie wiem, ale na pewno z, z naszej strony dajemy ze sobie wszystko, aby kibice nasi byli zadowoleni.
A będą to cztery piątki?
Ja mam nadzieję, że, że, że będą.
Właśnie, aby pociągnąć ten temat, panie trenerze, dwóch nowych zawodników z Krynicy. Jak oni, czy oni są rzeczywiście,
Papierowo się muszą załatwić.
a jak, czy oni są gotowi już do gry na sto procent w tej chwili?
Tak, oni są gotowi do, do gry. Coś, co jest pozy- pozytywum tego, bardzo ciężko przepracowali lato, także wiemy, że latem trenowali. Coś jest, ja uważam, dla mnie najważniejsza sprawa. Oczywiście plus umiejętności ich. Nie?
Pytanie do trenera gości. Po meczu z Tychami pan trener mówił, że przydałoby się kilku zawodników odsunąć z zespołu, odsunąć od gry. Czy ma pan w ogóle taką możliwość kadrową w zespole?
Nie, no nie ma takiej możliwości, bo, bo, bo mamy, no mamy, mamy drużynę, jaką mamy, no i w zasadzie ciężko jest zastąpić tych, którzy są, chociaż no, sięgnę na pewno po jeszcze tych młodszych. Jeszcze, jeszcze jest tam paru utalentowanych siedemnasto-osiemnastolatków i, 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 i na przyszłość to będzie lepiej, jeżeli ci będą grać niż, niż zawodnicy, którzy już mają powyżej dwudziestu lat i, i, i nic do gry nie wnoszą.
Drugie takie pytanie, panie trenerze, czy zna pan wszystkie lokale nocne w Nowym Targu? Pytam dlatego, że pojawia się taka plotka i to od razu zaznaczam, że to jest plotka, że pana zawodnicy nie zawsze spędzają sportowo sobotnie wieczory, jeśli chodzi o pozameczowe.
Znaczy, znaczy ja powiem tak, że plotka, plotka się zawsze robi wtedy, kiedy, kiedy drużyna przegrywa. No my akurat przegrywamy, to wtedy ktoś puści i, i, i wszystko jest, i, i wtedy dalej to się roz, roznosi pocztą pantoflową. Ktoś powie, że był jeden, za chwilę ten dołoży, po, za chwilę powiedzą, że pół drużyny, później inny już skończy, że, że tam cała. Na pewno nie jest to pra- prawdą, że, że, że Prowadzą się niesportowo. Uważam, że e, starają się jak mogą, a, ale po prostu w pe-, pewnego pułapu jeszcze nie dadzą rady przeskoczyć. Natomiast być może gdzieś, gdzieś ktoś był, no trudno mi powiedzieć, bo w każdym razie nikt nikogo nie złapał.